<clears throat> E, tak. E, ja chciałbym Was mm, powitać w już drugim odcinku moich e, emulatorowych przygód. E, dzisiaj będzie nauka z, z, będzie nauka strzelania tym oto tutaj przyciskiem strzału. Muszę się nauczyć tak strzelać, żeby dobrze grać. W sensie gram już dobrze na emulatorze, ale żeby po prostu grać lepiej. Żeby grać tak, jak robią to członkowie klanu. Na przykład A P A, którzy w taki sposób zajmują najwyższe miejsca na turniejach. Bo myślę, że to nie jest żadną nowością dla Was. A więc tak, jedziemy sobie agresywnie, ponieważ nie boimy się. Moment, muszę obrócić. O, widzicie? Wjechałbym na kamień. <clears throat> Więc tak, jedziemy na górkę. Jesteśmy na prefie, więc nie przejmujemy się, że tutaj jest siódmy ma na nas bicie z boku. Teraz tak. Aha, ten jest, tam jest S sto. Można wycofać. Włączyć, y, tu jest strzał. Zobaczcie. A, miałem się tym nauczyć strzelać. Proszę bardzo. Niezwykle łatwy frag, y, w sensie kill, w sensie zniszczenie. Jedziemy dalej. Jak widzimy, tam jest dużo czołgów. Yy, pchamy się tam, ponieważ mamy przewagę umiejętnościową. Umiejętności, wszystkiego mamy przewagę. Dodatkowo na emulatorze się łatwiej steruje, dlatego yy, nie ma co się bać. Śmiało można do przodu jechać. Nawet zdecydowałem się, jak widzicie, na staranowanie tego czołga. I strzelamy tym przyciskiem. Jak widzicie, bułka z masłem, żaden problem dla mnie. Yy, widzicie, nawet potrafię się chować za wrakiem. Teraz tak. Absolutnie nie wiem, gdzie teraz pojechać. Isa siódmego nawet nie próbuję przebić, bo nie ma sensu, to, to gówno jest całe czerwone. Postaram się na goldowe pociski. O, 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 było białe. Żartowałem. Ojej. Tu jest... Yy, miałem się tym nauczyć strzelać. No niestety. He. No to było do przewidzenia. Lecimy dalej. Do przodu. Jest wynik dwa do dwóch, więc jest... Mamy przewagę. Z uwagi na... Proszę bardzo. Ten osobnik jeszcze żyje, lecz nie pożyje za długo, bo przed nim właśnie stoi topowy... O, jak widzicie. Tak, topowy gracz europejskiego serwera.
Mamy tam dwa pancerne czołgi. Oczywiście standardowo na trybie snajperskim, żeby mieć lepszą celność. Hehe. Widzicie, Badger nawet mnie nie zdążył trafić. Zjedziemy tutaj, wjedziemy tutaj i z ukrycia będziemy ostrzeliwać pozycję nieprzyjaciela. Jest cztery do trzech. Nasz czołg odbija jak szalony. Nawet od, ta, od tak dobrych czołgów jak S U sto dwadzieścia dwa, chyba czterdzieści cztery, nie wiem jak się ten czołg nazywa. Ale śmiało lecimy dalej zygzakiem, żeby zmylić przeciwnika. Tutaj zdecydowałem się, decyduję się w sumie na obrót, żeby zdezorientować przeciwnika. Teraz, gdy przeciwnik jest już zdezorientowany, ja mam już osiemset H P mniej, śmiało można wyjeżdżać i próbować, tak, próbować strzelić. Niestety się nie udało, bitwa przegrana. Nie wiem dlaczego, ale tak już jest. Porażka, wszyscy sojusznicy zniszczeni. Zapomnieli tutaj dodać, że ja również jestem zniszczony. A, tu piszę, no, sześćset damage'a, więc wynik całkiem przyzwoity. Co ciekawe, zrobiłem więcej niż... Tak, yy, zrobiłem więcej niż Godzilla na dziesiątym tierze. Tutaj chciałbym się pofleksować kamuflażem i czołgiem. To chyba tyle. Nie wiem, chyba tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Żegnam.